Siemka! Czym ty jesteś, powiedz mi? Dziwne pytanie, co? Wiem, dlatego nie marnuję ani mojego, ani twojego czasu i spieszę z równie dziwną odpowiedzią. Jesteś czymś więcej niż tylko człowiekiem. Jesteś nie tylko człowiekiem, ale i wszystkim tym, co było przed tobą. Spójrz. To wszystko jesteś ty. No, przynajmniej po części, a ściślej po mózgu. Widzisz, to, że to my ostatecznie zdominowaliśmy świat, to zasługa czegoś więcej niż tego przeciwstawnego kciuka. Żeby lepiej ci to wytłumaczyć, zaproszę do współpracy Pawła. Poznajcie się. Paweł w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku wykminił taką teorię, że nasz mózg składa się z trzech części, które jedna po drugiej kształtowały się w procesie ewolucji. Mistrzowie dziedziny neurobiologii dzisiaj już raczej toczą bekę z tego, jak Paweł próbował wytłumaczyć skomplikowany mechanizm ludzkiego umysłu, ale coś w tym jednak jest, bo wciąż chętnie wykorzystuje się tę teorię w psychologii. Pozwala ona wytłumaczyć Kowalskiemu, co dzieje się w jego głowie i dlaczego swoim zachowaniem niekiedy niedaleko mu do małpy. Widzisz, według Pawła nasz mózg składa się z mózgu gadziego, mózgu ssaczego i mózgu ludzkiego. Tak, dobrze słyszałeś, gadziego. To zapewne tłumaczy, dlaczego niektórych ludzi nazywamy wredną żmiją. Mózg gadzi odpowiada za twoje absolutnie podstawowe potrzeby. Pić, jeść, spać, jak Tamagotchi. To jest mózg gadzi. I tylko to, naprawdę. On jedyne co by robił, to by żarł, spał i uprawiał seks. Niczym innym więcej nie będzie zawracał ci głowy. Jego obowiązkiem jest utrzymać przy życiu twoje D N A i doprowadzić do jego rozmnożenia. I to dzięki temu jest nas dzisiaj tutaj... Um, czekajcie. Ok, Google. Jaka jest populacja Ziemi?
W dwa tysiące osiemnastym roku liczba mieszkańców Ziemi wynosiła siedem miliardów pięćset dziewięćdziesiąt cztery miliony dwieście siedemdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć.
Jestem skłonny twierdzić, że chyba trochę przegięliśmy. Mózg ssaczy. Tutaj robi się ciekawie. To tutaj znajdziesz hormony i neuroprzekaźniki, widzę wspomniana niedawno dopamina, czy odpowiedzialna za utrzymanie związków oksytocyna, o której jeszcze kiedyś porozmawiamy. Celem mózgu ssaczego, w wielkim skrócie, jest wspieranie mózgu gadziego i ludzkiego w spełnianiu twoich potrzeb, ale o tym zaraz. Mózg ludzki to źródło naszej kreatywności, inteligencji i zdolności abstrakcyjnego myślenia. Gdyby nie ta część mózgu, to nie bylibyście w stanie mnie w tej chwili oglądać, bo nie mielibyśmy technologii, bo byśmy jej nie wynaleźli.
No dobra, tylko po cholerę dzielić mózg na trzy części. Ano po to, żeby móc wytłumaczyć wam pewien mega istotny schemat działania ludzkiego umysłu, który jest kluczem do szczęśliwszego życia, naprawdę. Czajcie bowiem to. Najważniejszym graczem w całej tej akcji jest mózg ssaczy, ten od dopaminy. To kawał optymalizatora. To dzięki niemu sięgasz po te lepsze metody na spełnianie swoich potrzeb. Mózg gadzi je i pieprzy co popadnie. Mózg ssaczy mówi mu, co najlepiej zjeść, żeby przeżyć i z którym partnerem uzyska najlepszą kombinację genów. A robi to poprzez dopaminę. Zachęca cię do jedzenia tego, co ma więcej cukru czy tłuszczu. Zachęca cię do poderwania tej ładniejszej z dwóch koleżanek. I to jest spoko. Do momentu. Mózg ssaczy jest sprytny, ale niewystarczająco sprytny. Potrzebuje kierownika, a tym kierownikiem jest mózg ludzki. To nie bez powodu ta warstwa jest nazywana tą inteligentną. Warstwa gadzia czy ssacza nie rozróżniają prawdziwego stosunku seksualnego od obrazu pary parzącej się w filmiku na Pornhubie. Widoku atrakcyjnej dziewczyny stojącej metr od ciebie od obrazu modelki instagramowej na ekranie twojego smartfona. To twoja inteligencja jest potrzebna do tego, żeby to rozróżnić. Podobnie z jedzeniem. To warstwa ludzka daje ci zdrowy rozsądek. Ten sam, który podpowiada ci, żebyś zjadł tylko dwa ciastka, a nie całą paczkę. I że wypadałoby dzisiaj poćwiczyć, żeby się nie roztyć. Postawmy obok schematu mózgu trójjedynego piramidę potrzeb Maslowa. Widzisz to? Zauważasz korelację? Żmija nie ma potrzeb wyższych. Żmija nie ma potrzeby samorealizacji. Ona chce się tylko nażreć i zachować zdobytą energię na potrzeby aktywności seksualnej. A nie marnować jej na zbędne pierdoły typu marzenia i ambicje. Te rzeczy są dla niej jak marihuanem dla Grażyny. Na co to komu? Ssak generalnie tak samo. Ssak chce kochać i być kochanym. Chce być częścią stada, bo tak łatwiej mu będzie przetrwać. Ssak lubi rzeczy. Za to człowiek, człowiek wie, co dla niego dobre. A jak nie wie, to się uczy, bo ma potrzebę bycia lepszym człowiekiem. Ale do pogoni za każdą z powyższych rzeczy są potrzebne cztery elementy. Wolność, energia, czas i motywacja. Zaczniemy od tej ostatniej. Ilekroć spełniasz jedną ze swoich potrzeb, mózg ssaczy wydziela dopaminę, która ryje w twoim umyśle metodę, którą obrałeś na jej spełnienie. A gdy znajdziesz lepszą metodę, Lepszą to znaczy szybszą, prostszą, bardziej dostępną. Uwierz, twój wewnętrzny ssak to wykorzysta, bo twoje ciało będzie zawsze szło po najniższej linii oporu, najkrótszą i najprostszą drogą do jak największego źródła przyjemności. Sęk w tym, że mamy ograniczone zasoby motywacji na każdy dzień. I niezmiernie łatwo jest ją dzisiaj zużyć na zbędne pierdoły, które nijak przyczyniają się do naszego poczucia spełnienia. Burger z maka za piątaka? Dopamina. Lajki na fejsie i serduszka na Insta? Dopamina. Żetony i klejnoty w grach mobilnych? Dopamina. Pornhub? Dopamina. Przeczytać książkę? Nuda! Uwaga! Pytanie. Kiedy ostatnio poczułeś ciarki? Może na jakimś koncercie albo słuchając soundtracku z Interstellara? Albo radość z dobrze wykonanej pracy? Tak zwaną satysfakcję? Te przyjemne uczucia to też dopamina pochodząca z warstwy ssaka, ale skierowana w górę, w stronę warstwy trzeciej. A te potrzeby to potrzeby wyższe, które tak bardzo dzisiaj zaniedbujemy, a które są niezbędne do naszego szczęścia i poczucia spełnienia naszej prywatnej piramidy potrzeb. Przy nich wszystkie potrzeby niższego rzędu bledną. Ale powiedz, jak masz znaleźć czas na spełnianie tych potrzeb, jeżeli otaczasz się całą masą bodźców zachęcających cię do jego marnowania? Czego tam? Warstwa gadzia we współpracy z warstwą ssaczą nieustannie będą pchały cię do spędzania czasu na spełnianiu twoich podstawowych potrzeb. Ale sęk w tym, że one nie znają umiaru. One nie wiedzą, że co za dużo to niezdrowo. Do tego potrzebujesz warstwy trzeciej, rozsądku. Marnowanie czasu to nie tylko pisanie słabego scenariusza naszej autobiografii, ale to jednoczesne dołowanie się, kopanie sobie dołka. Nie dołuj się. Pozwól sobie żyć. Słowo klucz żyć, bo przetrwać to ty przetrwasz. Do tego naprawdę nie potrzeba wiele. Ale wszyscy chcemy czegoś więcej, prawda? Walcz o życie. Łatwo powiedzieć, wiem. Dlatego w następnym odcinku dowiesz się, dlaczego to jest takie trudne.